W tym filmie zagram jako Wielkie Księstwo Moskiewskie. Po prostu. Mam tutaj trochę wasali. Ja nie wiem, czy ja włączyłem, że mogę sobie tych wasali przyzywać do wojen, a chciałbym to robić. Wezwij sojuszników jest. Wezwij sojuszników wasale. Dobra. Co ja trzeba wybrać tutaj dwa T, punkty przewagi. O, odbudowa morale armii, prędkość ruchu armii niech będzie. Rostów to chyba, to są chyba moi wasalowie. Chwila, to ja sobie jakiś stąd może wybiorę. Z Hiszpanii tutaj. W ogóle też ostatnio wrzuciłem film na mój kanał Asewek Plus, więc tam też możecie zobaczyć. To też było przez chwilę na głównym kanale, ale to wywaliłem, bo się słabo wybijało. Na razie nawet nie wiem co, gdzie, jak robić, więc po prostu sobie czasem coś zrobię, zmontuję i dam. Ale chyba będę się trzymał tego, co kiedyś na społeczności pisałem. Więc dobra, na razie sobie tu muszę kasę nazbierać i ekonomię i jakieś budynki tutaj stawiać. Przecież była ta lepsza opcja na stawianie budynków, to chwila. Jaka wojna? Ryga mi wypowiedziała wojnę, to nieźle. Przecież czy każdy mój wasal od razu dołączył do wojny, bo chyba powinienem móc ich tutaj wzywać, nie? Nie no, wal walczy tutaj jakiś mój wasal, dobra, to chyba git. Y, to ja sobie wybiorę tego ziomka i go sobie tutaj podprowadzę. A nie, chwila, tutaj mam trochę... Ja nie mam tak dużo wasali, dobra. Y, to ja sobie tutaj nie przejdę, czy ty, oni będą sobie po prostu tutaj tereny przejmować? No chyba nie. Aha, co oni podbijali? Oni jakąś republikę pskową, pso, pskowską podbijali. Ej, to powinno się pokazywać, że to jest jednak z nimi wojna, że to oni tam, oni atakują mojego wasala, nie mnie, bo dosłownie było napisane, że oni atakują tutaj Księstwo Moskiewskie, Królestwo, nie, Wielkie Księstwo Moskiewskie, no właśnie. I już się trochę przeraziłem, no ale dobra. Musiałbym sobie stworzyć jakąś armię niebawem, a to w sumie bym musiał sobie jeszcze tu ulepszyć limit pułków. I teraz bym mógł sobie jakąś, jakąś armię dorobić tutaj. Ile, jaki mam maksymalna ilość złota to jest trzy tysiące, to może bym poczekał, że sobie zdobędę te trzy tysiące. Ktoś mi tam sojusz oferował, co jest? Ale mniejsza w to, ja żadnych sojuszy tutaj na razie nie szukam. Znowu, dobra, nie będę wybierał tych rywali, nie widzi mi się to ciągle robić. Yy, widzi mi się jakąś armię tutaj wystawić. Aha, znowu jakaś wojna, dobra. Ciekawe, dobra, maksymalna ilość tutaj już jest. Yy, z kim mam tą wojnę? Dobra, to powinienem ugrać, chwila. Tutaj jest jakaś bitwa, ja sobie tu wybiorę swoje wojska. Mój wasal się tutaj będzie klepał w tej wojnie? Nie, a dos dosłownie dałem, żeby... Może do wojen obronnych nie mogę wzywać wasali. Ej, przegrałem tą bitwę, to jest żarcik nieśmieszny. Chwila, utrzymanie armii i wydanie do badania. Dam to na razie wszystko na maksa. Tu misję mam zrobioną, to chwila. Dobra, jest, okej. I teraz tutaj trzeba ich przejmować. Tutaj jest moja armia, która jest troszeczkę rozwalona. Sobie to wybiorę. Okej, trochę im tam terenów przejąłem. Bitwę wygrałem, świetnie. I tutaj oni jeszcze mają tereny, no dobra. Okej, naprawili sobie armię, ale nie na długo. Nie no, znowu się tak z nimi ganiam śmiesznie. Dobra, zniszczyłem im tą armię już na maksa. Y, tutaj świetne wieści. Powinienem sobie móc przejąć od nich tereny. Traktat pokojowy. Ej, to jest naprawdę śmiechu warte. Oni pewnie jakiegoś mojego wasala znowu zaatakowali, nie? Ale się pokazywało, że to jest moja wojna. Ej, to jest dziwne, co się tutaj dzieje. To powinno jakoś lepiej wyglądać po prostu. Może tych swoich wasali powinienem wszystkich podbić? Nie no, trochę ich tutaj jest. Tych bym podbił. A tych wasali bym sobie tutaj wykorzystał. Niech się w końcu na coś zdadzą.
Idziemy się tutaj klepać. Nawet nie mam pełnej armii. Ale dobra, moi wasalowie widzę, że coś się tutaj już biją. Dobra, spoko, fajną taką chmarą tutaj ich zaatakowaliśmy. I sobie mogę przejąć od nich tereny. I reparacje wojenne, i złoto, dobra. A tobie przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Okej, zawsze to dodatkowe tereny. Na razie trochę mi też przychód tam spadł, ale to na spokojnie. Ryga chce zawrzeć sojusz. Czy Ryga jest potężnym państwem? Yy, nie jest. Ja to odrzucę. Ty, tutaj Republika Nowogrodzka jest mocna. Po, zaatakowałbym ich niebawem z moją chmarą wasali. Albo na przykład taki Chanat Kazański tutaj. Na razie bym tutaj się pobił. W tych rejonach tutaj Azji. Tylko chwila, niech cała armia mi się zreperuje tutaj. A ja też będę musiał to zasymilować. Dobra, to nie będzie drogie. To bez większego problemu się mi tutaj już asymiluje. O, oni mi oferują sojusz teraz. Dobra, to ja się na to zgodzę. Fajnie mi wychodzi polityka w tych terenach. Okej, dobra, mogę już ich atakować, to ja się z nimi lubię całkiem. Z jakiegoś sprzymierzeńca mają, ale mam bardzo dużo sprzymierzeńców, więc tego to się nie ma co obawiać. Może powinienem wasali tutaj robić, a nie, a nie ten, przejmować tereny. Nie no, na razie będę tereny przejmował sobie. Tyle wasali, ile od początku mam, to, to mnie na spokojnie wystarczy. Dobra, jest dziewięćdziesiąt dwa procent. Tutaj i tu jeszcze mogę jakieś tereny wziąć. Chwila. Dobra, zawsze to coś, nie? Sobie wezmę tutaj jakieś dwie prowincje. No i świetnie. Potężnie mi tutaj to wszystko wychodzi. Kolejne misje. Okej, to będzie dosyć drogie. Tutaj jeszcze reformy prawne jakieś fajne. Chwila, dobra, ja bym sobie tutaj odblokował trochę ten przychód, żeby nie wydawać tyle pieniędzy na wojsko. Oj, na badania dużo leci. To dobra, to dobrze. Co, no tutaj jakaś wojna jest? Potrzebuję mojego wsparcia? No, atakujący, obrońcy tutaj się biją, co jest? Ale oni jakieś dziwne wojny mają. Dobra, yy, poradzą sobie chyba sami z siebie, nie? Czy ich, im, im tam pomóc? No, ja tutaj bym ich na Syberię musiał wysłać. Dobra, chyba sobie poradzili. Nie no, radzą sobie, mają plus trzydzieści dziewięć procent. I jest traktat pokojowy, świetnie. Oj, nawracanie religii tutaj już droższe. Ej, wcześniej to było tańsze. Podrożało chyba za jedną prowincję w międzyczasie. Coś się tutaj stało? No dobra, trzeba ich tutaj, bo tutaj byli ci. Islam był. No to nieźle. Teraz to będzie prawosławie. Odra Nogajska. sto dwudzieste miejsce w rankingu. No dużo i dużo terenów mają, no trzeba to wykorzystać. Sojusz mi wygasł. Dobra, atakuję tylko z moją chmarą wasali tutaj. Ja tutaj się po prostu będę tym ar- tą armią rozjeżdżał, a tamci już moi wasalowie tutaj chyba resztę zrobią. Bo oni coś tutaj mnie próbowali też atakować, ale widzę, że armie moich poddanych tutaj fajnie walczą w sumie, a ja tych ludków nawet nie wybrałem. Nie no, chyba wybierałem, ale mi poumierali. Trzymanie prowincji. Nie no, nawet szarży nie wybrałem. Dobra, sobie włączę armię kontrolowaną przez S I i zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Tak patrzę po prostu na te procenty. Jakoś tak spadają, lecą. Dobra, samemu jakbym kontrolował tę armię, to by mi o wiele lepiej wyszło. Ale nie ma tragedii. Dobra, mogę tu wziąć wszystko, nawet jeszcze z Chanatu Krymskiego. Dobra, to też sobie coś wezmę. Też wiem, że mogę zrobić sobie teraz for- formowalną cywilizację. Ten y, Imperium Rosyjskie, ale to nie jest cel na dzisiaj. Dzisiaj chcę sobie po prostu tutaj pograć tym. Tak jak grałem tym, zakonem krzyżackim, ale może dokończę kiedyś tą rozgrywkę, jak będzie mi się chciało. Kurde, te asymilacje tutaj już serio drogie są. To mi oferuje sojusz. Siódma potęga. Dobra, to ja to mogę zaakceptować. I tutaj jakoś się przejechać, żeby tutaj dostęp lądowy do nich mieć. Żeby się jakoś wspierać militarnie czy coś. No ma to sens.
Też jeszcze tutaj trzeba oczywiście asymilować te tereny i jeszcze bym je rozbudowywał. Kurde, sześć punktów przewagi mam. To dużo. Odbudowa morale armii, prędkość ruchu armii i szacowana długość życia wszystkich postaci. Plus cztery lata, plus pięć lat. Z tego nic mnie nie interesuje raczej. Nie, no tutaj już nie mam co dać. To nie, no mam dyscyplina, to niech dyscyplina będzie. I punkt przewagi jeszcze jeden to badania na miesiąc niech będą. Dobra, i trzeba tutaj ekonomię rozbudowywać. Oho, jakieś nowe prawo jeszcze mam. System sądownictwa, sądy feudalne, dobra. Ten mój sojusznik co chwilę ma jakieś wojny, ale nie będę go wspierać w tych wojnach, bo... Nie no, jak ja mam chyba ten, że A I mi kontroluje wojsko, to ona się, to ona się tam same wysyła, ale jednak nie mam, bo moje wojsko tutaj sobie po prostu stoi. Czy mi wygasł z nimi sojusz i oni oferują przedłużenie? Tak, wygasł mi. Ale ktoś jeszcze inny mi oferował taki fajny. Chwila, kto to był? Chyba był jakiś wasal tutaj tego, księstwa litewskiego. A to nie, to ja już wolę sobie z nimi przedłużyć. Chociaż na, do tej pory na tego naszego sojuszu nie wykorzystałem. Jakieś kolejne prawo mi wskoczyło, dobra. Okej, tu chodzi o kolonizację, no dobra. Co chwilę się też tam jakieś badania robią, to mi się też bardzo podoba. Okej, dobra, wszystko mi się tam porobiło. Badania na miesiąc, chwila, administracyjne, jeszcze coś tutaj do badań, do badań chyba można było jeszcze dać. Ale nie ma. O, atak jednostek, tego w ogóle nie dawałem. To sobie to już wymaksuję i wydatki na badania sobie zwiększę. Bo te badania serio fajnie lecą. Ja tutaj wychodzę w ogóle poza limit puków. No ale nic z tym nie zrobię. Yy, w sensie mógłbym rozwiązać armię, ale nie ma co. Wolę sobie wejść tutaj w rząd, a tutaj mam już wszystko na maksa. Tu jeszcze sobie poulepszam wszystkie rzeczy. I później jakieś potężniejsze pod-, podboje postaram się zrobić. Okej, dobra. Wszystko jest. Armii raczej do-, dorabiać nie będę, nie, nie, nie widzę sensu. Yy, to co mam, to mi wystarczy, tym bardziej, że mam jeszcze dużo fajnych wasali. To mogę Chanat Krymski podbić. I chwila. Armia kontrolowana przez S I jest włączona, dobra. To tutaj oni mi sami ruszą. A limit puków ten ziomek mi zwiększy, no dobra, to niech będzie. Ale armii żadnej dorabiać nie będę. I bo tutaj to już samo powinno się jakoś przelecieć. Tym bardziej, że mam jeszcze wasali. Mam fajny stak wojska, ale widać, że te procenty rosną, później spadają, bo to wojsko jeszcze gdzieś jakoś lata. No ale koniec końców samemu się udało, a tu jeszcze Złota Orda była, też mi się udało ją podbić. Dobra, świetnie. Okej, niech mi się tutaj wszystko asymiluje oraz nawraca, bo tego jest tutaj dosyć sporo. Też niebawem sobie będę rozbudowywał, rozbudowywał te tereny tutaj. Ale gdzie by teraz móc ruszyć? Tutaj jeszcze są jakieś, jakieś takie małe państewko. Może bym ruszał w str- stronę zachodu teraz. Kurde, coś te procenty tak powoli lecą. Oni jeszcze chyba jakiegoś sojusznika tu mieli. A tu jeszcze mieli jakieś tereny. No dobra. Ja bym się teraz szykował woj- na wojnę może z Księstwem Litewskim. Tylko bym sobie musiał trochę armii na pewno dorobić. Ale chwila, limit puków. Dobra, ile bym mógł tak sobie armii jeszcze dorobić? No teraz już wychodzę poza limit puków. Dobra, to tyle niech będzie. Bo już na więcej mi manpower nie pozwala. Sobie to złączę, podzielę. Sobie wybiorę tutaj dwóch generałów i lecę tutaj na Wielkie Księstwo Litewskie. Powinienem sobie poradzić. Oni też mają dużo sojuszników. Yy, Ja tutaj będę sobie wszystko kontrolował. Kurde, moje, moje wojska tu przegrywają bitwy, nie? To trochę słabo, ale moi, moi wasalowie też tutaj lecą. Mógłbym sobie też w sumie jakichś najemników ogarnąć, a to sześć tysięcy to na tym się nie opłaca. Puszczę ten czas szybciej, zobaczymy, czy będę wygrywał, czy przegrywał. Przegrywał! No nie, kurde, ale się słabo potoczyło. Chwila, zrobię to tak, czytaj grę. No nie, no i popsułem teraz kompletnie. Ale mam taki plan, żeby sobie wczytać i samemu poprowadzić to wojsko. Może ja nie powinienem z A I tutaj korzystać. A dobra, to jest jeszcze moment, kiedy mogę... Biały pokój? Nie, nie mogę. To chwila. Armia kontrolowana przez S I jest wyłączona. Tylko chwila, niech to nie leci tak szybko. Niech to leci bardzo wolno. Bo to idzie na spokojnie ugrać, myślę. Tylko to musi lecieć bardzo wolno. Ja powinienem móc, móc się tutaj po prostu skupić na tym, co się dzieje. Tu bym chciał doprowadzić do dużej bitwy. Okej, którą wygrałem. No, samemu mi już tutaj lepiej idzie i to widać. A nie, że A I mi coś tutaj robi. Ja za bardzo na-, polegam na tym A I. A I już powinno się sko-, wykorzystywać w momencie, w którym już wie, że masz taką maszynkę do podbijania państw wtedy, to wtedy sobie to włączasz, a teraz to powinienem tutaj po prostu sobie samemu grać. No i samemu sobie teraz gram i mi to wychodzi. Albo jak już prawie wygrywa, wygrałeś wojnę, to możesz sobie włączyć to armia kontrolowana przez S I, ale ja jeszcze tego włączać nie będę, bo to jeszcze nie jest na to moment. Tutaj mo- mogą się jeszcze dużo różnych rzeczy stać. Oho, na przykład tutaj. No i dobra, ta bitwa jest wygrana i trzeba ich tutaj lecieć, dobić im armię. No i świetnie. No i samemu tutaj poprowadziłem wojska, nie polegałem na sztucznej inteligencji i wygrałem wojnę. No i świetnie, dobra. Yy, to tak, chciałbym, chciałbym mieć tutaj jakiś dostęp bardziej do Europy. Chwila sobie... Ale te, teraz go chyba nie zdobędę jeszcze. Aha, to jest jakieś jeszcze niepodległe państwo tutaj. Dobra. Sobie wezmę tutaj wszystko ze Smoleńska, żeby te granice się jakoś spoko prezentowały. Z Wielkiego Księstwa Litewskiego uznajmy, że nic nie biorę. I tutaj Zaporoże zostanie trochę ucięte. Świetnie. I już mogę sobie przyspieszyć tutaj czas i sobie tutaj nawracać wszystko. I chciałbym sobie tych ziomków tutaj podbić. No jest sto procent, dobra. Złoto, reparacje i wszystkie tereny, dobra. No jest git. Fajnie mi wychodzi to Wielkie Księstwo Moskiewskie. Sobie wejdę tutaj w budynki i zacznę tutaj sobie jeszcze coś rozbudowywać. Okej, dobra. Wszystko zrobione, system dworski mogę sobie dać i ten przychód jest już naprawdę bardzo potężny. Bardzo mi się to wszystko podoba. Trzy punkty przewagi, to niech będzie dewastacja i efektywność oblężeń. Tu sobie mogę jeszcze wszystko polepszyć. Mógłbym sobie jeszcze jakąś armię dorobić, ale dobra, to na razie chyba nie. Także zrobić Imperium Rosyjskie, o kurde, dużo mi brakuje, nie chce mi się tego robić kompletnie. Republikę Nowogrodzką mógłbym sobie jeszcze podbić, tylko oni ze mną chcą mieć dobre relacje tutaj, jak widzę. Yy, bym sobie dorobił trochę armii, zasoby ludzkie, dobra. Yy, trzeba im tutaj wybrać generała, wypowiedz wojnę, ich sojusznikiem jest Gruzja w ogóle, to będą tak z dwóch stron atakowany. I chcę, żeby... Dobra, to już może być armia kontrolowana przez S I.
Atak generałów sobie polepszę. No i dobra, to powinno mi się tutaj samo jakoś fajnie rozjechać. I wystarczy patrzeć, jak te procenty szybko lecą w górę. Oj, leciały szybko w górę, potem spadły i znowu poleciały. Biorę wszystko. Co tu robi jeszcze Gruzja? Oni tutaj mieli od początku tereny? Powątpiewałbym. A stąd też sobie wszystkiego nie wezmę. Ale na tych terenach mi jakoś bardzo nie zależy. Okej, niech będzie coś takiego. No i fajnie. A ten ziomuś nie jest moim wasalem. A oni byli wasalem... To był wasal tego. To był wasal mojego wasala. Aha. Sobie teraz tu przejmuję tereny? Czy to był też mój wasal? Nie, chyba nie był. To jest też mój wasal, ale dobra, to już pobiję sobie tutaj swoich wasali. Żeby to się jeszcze ładniej prezentowało. I teraz mam jeszcze jakiegoś wasala? Jeden. Gdzie on niby jest? Nie wiem, ale wypowiem mu wojnę i moja armia sama tam dotrze. No i dotarła. A tutaj, dobra. Ty, no i świetnie. Bardzo potężna Rosja mi tu wyszła, ale mam bardzo dużo do asymilowania. Ale to już zaraz będę mógł wszystko sobie ogarnąć. Już się ogarnia, świetnie. Wszystko się tutaj też nawraca. I dużo budynków ekonomicznych. Okej. Wszystko mi się tutaj fajnie pobudowało. Yy, trzeba tutaj powybierać generałów jeszcze dla tych ziomków. I może jeszcze coś się uda zaatakować. No myślę, że to chwila. No nie, no nie ma szans, że ja to wszystko będę robił. Jestem pierwszą potęgą na całym świecie, chciałbym dobić Wielkie Księstwo Litewskie. Myślę, że jestem w stanie na spokojnie to zrobić. Tylko sobie dorobię jeszcze armię. Ehe. Dobra, teraz nie mam żadnych sprzymierzeńców, muszę tutaj liczyć tylko i wyłącznie na siebie. I czy to się uda? Teraz, teraz walczę z, z S I tutaj, powinienem sobie dać radę. W sensie na to liczę. Czy, czy ja znowu serio będę musiał moją armię prowadzić? Już mi się trochę tutaj nie chce, tym bardziej, że mam, bym miał aż cztery staki do prowadzenia. Chwila, tu można dobić armię wroga. Trzeba tę armię wroga dobijać. Sztuczna inteligencja kompletnie tego nie robi. No dobra, teraz robi, też musiałem ją trochę tutaj nakierować. Dobra, to już będzie wygrana. Ale musiałem też trochę tutaj nakierować tą armię. To jest problem właśnie armii kontrolowanej przez S I, że ona w ogóle nie chce dobijać armii wroga, kiedy może już po prostu zniszczyć tą armię tak do końca. Dobra, to ja bym chciał tutaj całe Zaporoże dla siebie i jakiś tutaj część Litwy, żeby te granice się jakoś fajnie prezentowały. O, to mógłbym jeszcze. Dobra, niech będzie coś takiego. No i pięknie, dobra.